W Śpiewowicach, pięknym mieście na ulicy Wesolińskiej mieszka sobie słynny śpiewak, pan Tralisław Tralaliński. Jego żona Tralalona, jego córka Tralalurka, jego synek Tralalinek, jego piesek Tralalesek. No a kotek jest i kotek, kotek zwie się Tralalotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna Tralaluszka. Co dzień rano po śniadaniu zbiera się to zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosenkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę, tralaleczkę, wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały chór pioseneczkę. Trala, trala, tralalala, tralalala, trala, trala. Tak to pana Tralisława jego świetny chór wychwala, wyśpiewują, tralalują, a sam mistrz batutę ujął i sam w śpiewie się rozpala, trala, trala, tralalala. I już z kuchni i z garażu słychać pieśń o gospodarzu. Już śpiewają domownicy i przechodnie na ulicy. Jego szofer, tralalofer i kucharka, tralalarka, pokojówka, tralalówka i gazeciarz, tralaleciarz, i sklepikarz, tralalikarz, i policjant, tralalicjant, i adwokat, tralalokat, i pan doktor, tralaloktor, nawet mała myszka, szara tralaliszka, choć się boi kotka, kotka tralalotka, siadła sobie w kątku, w ciemnym tralalątku i też piszczy cichuteńko, trala, trala, tralaleńko.